Skazani na zyski. Jak spojrzymy na rozwój, moi drodzy, z perspektywy ostatnich dwudziestu lat, to widzimy, że w roku dwutysięcznym można było zakupić jedenaście gram złota, płacąc sto euro. Czyli w gruncie rzeczy tu mam dziesięć gram, a tu mam dwa i pół, czyli już przesadziłem trochę, bo tyle nie można było kupić. Słyszą? Słyszą. A więc sto euro i takie jedenaście gram. Rok dwa tysiące. Dzisiaj mamy dwa tysiące dwadzieścia i za sto euro kupisz dwa gramy w ogóle? Kto się zna na cenach dzisiaj, bo mi się wydaje, że nawet dwóch gram nie kupisz już dziś. Czyli o tiktakach możesz już zapomnieć. Nawet tego maleństwa tutaj, tej ociupinki dwójpółgramowej dzisiaj dostaniesz ze stówkę. Czy ktoś rozumie, na czym polega prawdziwy pieniądz w odróżnieniu do środka płatniczego? Jak to się ma z tą formą właśnie zysków, tak zwanej zyskowności? Moi drodzy, ale czy są to tak naprawdę prawdziwe zyski? Oczywiście, że nie są. Pomimo, że tutaj mamy do czynienia ze wzrostem ceny mierzonej w walutach o pięćset osiemdziesiąt procent. pięćset osiemdziesiąt dla jasności to jest trochę więcej jak pięć razy więcej, a trochę mniej jak sześć razy więcej. No właśnie, ale w czym mierzone? W walutach, w kolorowych papierkach. To nie jest wzrost dla złota, tylko to jest spadek dla środka płatniczego. To jest tragiczny spadek wartości tego, czym się posługujecie na co dzień. To trzeba zrozumieć. Ponieważ jeszcze czterdzieści lat temu na uczelniach ekonomicznych, ucząc się o ekonomii i o finansach, mierzono wartość złotem.
A mniej więcej czterdzieści lat temu pomału wprowadzono zmianę w programie nauczania i zaczęto wartość mierzyć środkiem płatniczym. Ale jak możesz mierzyć jakąkolwiek wartość czymś, co sam, samo w sobie nie ma stałej wartości? Bo nie ma. Bo dzisiaj, jak widzieliśmy wcześniej, za te kolorowe papierki, niezależnie od tego, w jakiej walucie, kupisz towarów X, a za dziesięć lat nie kupisz już z tego może nawet ani połowy. I teraz w odniesieniu do złota, gdzie mamy utrzymanie wartości siły nabywczej, to nie złoto poszło w górę, to środek płatniczy stracił na wartości. To jest niezmiernie istotne. Dlaczego się tego w ten sposób nie przedstawia? Dlatego, że byłoby wtedy to zbyt łatwe do zrozumienia i wszyscy wpadliby w panikę. No wyobraźcie sobie taki przekaz informacji, gdzie w mediach, mówiąc o finansach, nie pokazywaliby wzrostu cen złota czy spadku, tylko pokazywaliby odwrotnie, tak jak się należy, spadek wartości, wartości środka płatniczego w stosunku do złota. Uuu, nie brzmi to dobrze. Nie wiem jeszcze za bardzo, o co chodzi, ale brzmi niesympatycznie. Ale właśnie dokładnie o to chodzi. W stosunku do złota środek płatniczy stracił niemalże sześciokrotnie. Oczywiście inaczej się liczy z góry na dół, a inaczej z dołu do góry, ale nie ma znaczenia. Mimo wszystko przekaz jest zupełnie inny i daje poniekąd do zrozumienia, że to, czym się posługujesz na co dzień, nie jest warte nawet twojej uwagi. I tutaj mamy całe sedno sprawy, moi drodzy. Ponieważ wszyscy są w pogoni za pieniądzem, ze względu na to, że społeczeństwo ma za zadanie jedynie przeżyć, czyli mają zarabiać tak, żeby nie mogli umrzeć z głodu, ale też nie mieli prawa zbyt dobrego życia, prowadzenia dobrego stanu życia, więc ich zadaniem jest pogoń za pieniądzem. A więc mają się skupiać na tym środku płatniczym, który tak naprawdę wprowadza ich w coraz większą formę zadłużenia i biedy. Ponieważ zamiast zarabiać coraz więcej, zarabiają coraz mniej. Im się wydaje, że zarabiają coraz więcej. Oczywiście, że im się zarabia. Oczywiście, że zarabiają coraz więcej. Od tego są też te, no, co walczą dla pracowników, jak im tam jest.
A no, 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 wiedziałem, że jakieś tam były te. A więc te związki zawodowe mają jakie zadanie? Oczywiście to są związki zawodowe i rządzący i właściciele firmy to są po jednych pieniądzach. Po co są związki zawodowe i ile dobrego wnoszą? Nic dobrego nie wnoszą. Nic. Związki zawodowe walczą o co? O to, żeby pracownicy płacili więcej. To zarabiali, przepraszam, więcej. Oczywiście zarabiając więcej, pracodawcy tak zwani, czyli właściciele firm, muszą sobie tą stratę jakoś nadrobić. W jaki sposób nadrobić tą stratę? Podwyższając ceny produktów, które produkują, albo usług. Tym samym z tego, co ty dostaniesz więcej, wywalczone przez związki zawodowe, jedyni, którzy na tym zyskują, to są związki zawodowe oraz rząd, ponieważ może wziąć podatki od tego. Ty na tym straciłeś, ponieważ wszystkie kwoty dotyczące twoich podatków, które musisz zapłacić, oraz wzrost cen za wszystkie towary, które poszły w górę, ponieważ ci, którzy musieli ci zapłacić więcej wynagrodzenia, muszą sobie jakoś te straty odbić, ponieważ żyjemy w kapitale, no, czyli zobowiązani jesteśmy udziałowcom firmy, właścicielom, oni się liczą, nie pracownik. Więc trzeba jakoś odbić te straty, które trzeba było ponieść, płacąc więcej pracownikom. W jaki sposób? Podnosząc ceny towarów, za które musisz ty jako pracownik też płacić. Bo to, co się dzieje w twojej firmie, dzieje się wszędzie indziej. Więc mamy perpetuum mobile, które się samo nakręca. Ludziom się wydaje, że zarabiają więcej, cieszą się, a tak naprawdę zarabiają mniej, bo mimo, że zarabiają więcej, na coraz mniej ich stać. A to już poniosło mnie za daleko, aż się banda wygięła, bo tego nikt nie rozumie. Jak to jest, że lata lecą, dwadzieścia lat temu zarabiałeś połowę z tego, co teraz. Dzisiaj zarabiasz dwa razy więcej niż dwadzieścia lat temu. A stać cię na mniej niż dwadzieścia lat temu. Dziwne. To nie jest dziwne. Tak funkcjonuje system. To jest jego zdanie i to nie ma nic dziwnego w tym. Cel jest zrealizowany. O to właśnie chodzi. Chyba że, chyba że stawiasz na prawdziwe pieniądze. No bo wtedy zyskujesz. I tak patrząc wstecz na rok sześćdziesiąty siódmy, gdzie cena mierzona w walucie uncji złota kosztowała trzydzieści pięć, czy wyrażana była w dolarze trzydzieści pięć pięćdziesiąt. Dzisiaj wygląda to nieco inaczej, przerażająco. Przerażająco, powiem wam. Naprawdę. Nie wiem, rodzice mogli na przykład w dniu moich urodzin taki kilogram zdeponować na przykład.
No cóż, z kim zająć się dystrybucją, jak już to z najlepszymi? Brzmi dobrze, brzmi ciekawie. Moi drodzy, ten rynek jest tak przejrzysty. Rynek jest niezmiernie przejrzysty w branży metali szlachetnych. Nie ma zbyt wielu graczy, a z pewnością dalece tym graczom do ilości związanej z finansami, gdzie samych towarzystw ubezpieczeniowych są no, około dwustu w Europie, gdzie mamy do czynienia też z bankami, których jest w setkach licząc w Europie. Natomiast handlarzy metali szlachetnych w porównaniu z tymi wszystkimi instytucjami finansowymi jest garstka. Dlaczego? No dlatego, że złota nie da się po prostu zasadzić i wydrukować. I też można powiedzieć, jest go garstka. No ja dzisiaj przywiozłem ze sobą dwie garstki, także dużo nie ma. A więc na kogo zwrócić uwagę, z kim współpracować? I tutaj mamy firmę AUVESTA, Beste Price, nagrody, wszystkie wyróżnienia, które są od wielu lat regularnie, dwa, trzy razy w roku przyznawane. To jest Beste Price, czyli najlepsza cena, Beste Lagerung, czyli najlepsze przechowywanie, Beste Service, chyba nie muszę tłumaczyć, Beste Transparenz, czyli najlepsza przejrzystość. Drodzy Państwo, żaden, żaden z handlarzy, który jest w ogóle na rynku, nie ma takiej przejrzystości swoich działań, swojej działalności, jak firma AUVESTA. Żaden. Wszyscy wy, którzy tutaj siedzą, mam nadzieję, o tym wiecie, jesteście tego świadomi, ponieważ macie wgląd do tych wszystkich rzeczy. Wszystkie dokumenty, począwszy od tak zwanego bilansu dziennego, gdzie możecie nawet, jeżeli macie czas i ochotę, policzyć wszystkie sztaby, które są przechowywane. Ktoś już próbował? Możecie zacząć dzisiaj wieczorem, ale jutro musicie zacząć od początku. Chociaż nie, jutro jest sobota, to może przez weekend zdążycie policzyć, bo nie przybędzie. W poniedziałek już przybędzie. A więc żaden handlarz nie ma takiej przejrzystości. Nikt nie jest tak transparentny jak firma AUVESTA. Nikt. Nie pokazuje swoich wszystkich polis ubezpieczeniowych, swoich wszystkich zamówień, faktur z zamówień, z przechowywania. Nikt tego nie robi. Skończywszy, tak jak już wspomniałem, na samym dziennym bilansie.
I oczywiście Top Anbieter von Goldsparpläne, ponieważ firma jest jedynym tego rodzaju oferującym taki sposób odkładania oferentem na świecie, który umożliwia zakup regularnie za małe kwoty poprzez udział w dużych sztabach. I to wszystkich czterech metali. A więc wybrane certyfikaty dodatkowo to jest Credit Reform od wielu lat, Euler Hermes również od wielu lat, czy Top Ranking z dwa tysiące dwunastego, kiedy to po raz pierwszy można było wziąć udział właśnie w tym tutaj, w tej certyfikacji, i Top Ranking von Hoppenstedt z roku dwa tysiące dwunastego jest jednym z pierwszych takich certyfikatów otrzymanych, ale też e, śmiało można powiedzieć jednym z najważniejszych. No cóż, rezerwa powinna być poufna, płynna i trwała, ale przede wszystkim powinna być. I tutaj cały czas obracamy się wokół tego samego. sto gram złota. Kto miał już w ręku sto gram złota? Ja mam. Kto miał? Kto chciałby mieć? Nikt. Okej. W każdym, okay, pokażę chociaż do kamery tutaj. Widać? Tak wygląda sto gram. Tak się odczuwa. Muszę po niemiecku wrócić do mnie. Rezerwy powinny po prostu być. Każdy powinien mieć te rezerwy i to w prawdziwych pieniądzach, ponieważ złoto jest prawdziwym pieniądzem. Było i jest prawdziwym pieniądzem. Oczywiście powinno to być poufne. Jeżeli chodzi o srebro, moi drodzy, tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt gram. Nie mam takich drobnych przy sobie. Kto miał już w ręku kilo srebra? A, a? Odważny, ale wiedział, jak zareagować. Dobrze. To, co tutaj Państwu pokazuję, tak na marginesie, to nie jest zwykły kilogram srebra, ponieważ to jest oficjalna waluta w Islandii. To tutaj, ta sztaba, to jest oficjalna waluta.
Nie mówiłem, że to kilo jest. Powinno być poufne, drodzy Państwo. Dlaczego powinno być poufne? Ponieważ kilkadziesiąt minut wcześniej pokazywałem Wam, że rząd szuka oszczędności. Mówiłem o tym. Czyich? Śmiało. Właśnie. No właśnie. Dlatego powinno być poufne, drodzy Państwo. Oczywiście powinno być płynne. Płynne, ale nie w takim sensie, jak wszystkie są produkty finansowe płynne, że mogą się w każdej chwili upłynnić, tylko płynne w kontekście takim, że powinniście w każdym momencie mieć możliwość sprzedaży. Kto miał w ręku już platynę? Śmiało. Cienko jakoś to widzę. Okej, platyna. Platyna tutaj mamy w postaci dziesięciu gram platyny i w postaci uncji platynowej monety. Nie. Też te teksty tutaj też oznacza kulturę waszego sprzętu. Musicie o to zadbać jak najszybciej, bo ja czym więcej daję do pokazania, tym bardziej zapiera mi dech w piersi. No i ostatecznie, drodzy Państwo, powinna być również trwała. Pallad, czy palladium, pallad, moi drodzy. Pallad dla tych, którzy już zdążyli się niejako poinformować, wiedzą, że jest to metal, który w ogóle z nieznanych przyczyn w ostatnim czasie bardzo poszedł w górę na cenie. I tutaj taki pallad, który gdyby nie było napisane tutaj na sztabce, to byś nie wiedział, czym się różni od platyny. Również dziesięć gram palladu. Drodzy Państwo, na tym polega posiadanie metali. Metale są nie tylko samym pieniądzem, a tutaj mówiąc o pieniądzu mówimy o złocie i o srebrze, ale również metale mówimy o metalach przemysłowych, które są po prostu niezastąpione w naszym dzisiejszym świecie, jeżeli chodzi o technologię, o wykorzystanie ich.